Bardzo wielu dorosłych dowiaduje się, że miało ADHD zawsze, że ma ADHD i tak naprawdę możemy jako dorośli też sobie bardzo mocno pomóc ćwiczeniami.
Naturalne dla każdego człowieka jest to, że się rozprasza. Umiejętnością, którą możemy wyćwiczyć, jest to, że powrócimy do stanu koncentracji uwagi.
Najważniejsze to jest po prostu poprawa funkcji poznawczych, poprawa szybkości myślenia, kojarzenia informacji, koncentracji uwagi itd., itd.
Ale uwaga nie może być podzielna. I u jednych to jest bardziej widoczne, u drugich mniej. Zależy od tego, w jaki sposób mózg sobie z tym poradzi.
Słowa klucz: transfer umiejętności poznawczych.
Bo włączamy myślenie, koncentrację uwagi na czymś, co jest automatyzmem w naszej głowie. Czyli mózg już nie robi tego w sposób bardzo przemyślany, tylko automatyczny.
Nie musimy ćwiczyć wprost tej umiejętności, z którą nie domagamy. Oczywiście ona jest ważna, żeby ją trenować, ale ćwicząc mądrze umiejętności inne, umysłowe, wspomagamy też nasze deficyty w innych umiejętnościach.
Więc trening poznawczy jest kluczem. Natomiast też te wszystkie elementy, o których mówimy, mogą wspomagać naukę, mogą być bardzo pomagające dla tych osób.
Nie tylko dla dzieci z ADHD, ale dla każdego z nas multitasking jest czymś złym.